Nie umiesz, kurwa, Paweł. Trzeba tak trzeba umiesz zrobić. O, trzeba tak wyjść z krzaczory. Zza krzaczora. O. I co? Wyszło ci coś? Na telefonie chujowo widać, ty kurwa, ty. A ty nagrywasz? A, no to widziałeś, widziałeś jak, jak, jak to robiłem? Ucz się. Nagrywaj, ucz się, bo ja więcej, wiecznie żyć nie będę. O. Trzymaj. Dzień dobry Państwu! Rysowałeś to? Słońca. To jest tak, kurwa, mówią te Chin... Nie, Koreańczycy z, z, z północy.
No dobrze.
I co?